Osoby urodzone w pierwszym i ostatnim dniu zodiaku. Nagrałam już filmik o tym, ale nie poruszyłam niektórych kwestii, które według mnie są istotne. Temat urodzenia się na pograniczu znaków jest ważny szczególnie wtedy, kiedy nie wiemy, którym znakiem jesteśmy. Przykład dnia dwudziestego pierwszego danego miesiąca niektórzy pytają, czy to jest już ten znak, czy jest to jeszcze ten poprzedni znak. Żeby to sprawdzić, musimy zobaczyć godzinę narodzin i zobaczyć położenie Słońca. Zawsze jest tak, że jesteśmy albo tym znakiem wcześniejszym, albo tym następnym. Nie ma tak, że nie wiadomo, którym jesteśmy, czy że jesteśmy obydwoma. To jest zależne od położenia Słońca. Czasami możemy nie być w stanie do tego tak łatwo dojść, jeśli nie istnieją żadne zapisy dotyczące godziny, ale bez względu na to, czy istnieją, czy nie i czy my to wiemy, czy nie, jesteśmy tym albo tym znakiem. Rzecz, która też jest ważna, to jest położenie Słońca w ostatnich i w początkowych stopniach danego znaku. Słońce położone pod koniec danego znaku, jeżeli jest w ostatnich trzech stopniach, jest trochę osłabiony z jednej strony, a z drugiej strony ma w sobie zgromadzone doświadczenie, które wynika z tego, że ono przeszło już cały ten znak. Słońce położone w początkowych stopniach znaku też ma swoją charakterystykę, więc tutaj jest pewne znaczenie, ale jest to tylko jeden z wielu czynników, na które patrzymy przy analizowaniu całego horoskopu. On nie jest nigdy jedyny ani decydujący o wszystkim, jest po prostu ważnym elementem. Największe znaczenie będzie miało to, gdy chcemy się dowiedzieć, którym znakiem zodiaku jesteśmy, czyli gdzie było położone Słońce w momencie naszych narodzin. To jest rzeczywiście istotne na takim podstawowym poziomie. Gdy patrzymy głębiej w horoskop, wtedy ma znaczenie położenie Słońca dokładne, nie tylko nawet w pierwszym i ostatnim stopniu znaku, czy w początkowych i ostatnich stopniach, ale też w bardzo konkretnym punkcie, bez względu na to, który to jest dzień miesiąca i którego miesiąca. Konkretny stopień w całym horoskopie zawsze ma swoje charakterystyki i on też ma znaczenie.